Masz Boga. Czy masz się czego bać? Tak wbrew pozorom może się wydawać, że to pytanie jest nie na miejscu, w ogóle bez sensu, ale gdy czytam Biblię i widzę, co się dzieje wokół nas, myślę, jak często boimy się rzeczy, które są w naszym życiu, przed którymi stajemy, że zapominamy o tym, że mamy Boga. Bardzo ciekawie ilustruje to historia ze Starego Testamentu, którą znajdujemy w Pierwszej Królewskiej w 19 rozdziale. To jest historia Eliasza. Bo wiemy, że Eliasz dokonywał wielu wspaniałych rzeczy. Sam w pojedynkę pokonał 450 proroków Baala. Gdy modlił się o deszcz, deszcz spadł, burza była. Gdy przyszedł do wdowy w Sarepcie, ona nie miała nic do jedzenia, ale dzięki jego wierze to jedzenie nigdy się nie wyczerpało, mieli co jeść. A wskrzesił też z martwych syna wdowy. Nad potokiem Kerit kruki przychodziły, dawały mu jeść. Ale w 19 rozdziale czytamy o tym, że żona króla Izabel przychodzi do niego i grozi mu śmiercią. I mówi, że się z nim rozprawi. Tak samo jak on rozprawił się z prorokami Baala, ona tak samo rozprawi się z nim i zabije go. I ciekawe jest to, że w trzecim wersecie czytamy takie słowa. Zląkł się więc i ruszył w drogę, aby ocalić swoje życie. Eliasz wystraszył się, bał się o swoje życie, pomimo tego, że doświadczył tak wielu błogosławieństw, tak wiele Bożej manifestacji, która była, jak Bóg był z nim, jak działał przez niego. To tu przychodzi żona króla, grozi mu śmiercią i on zląkł się i uciekł, bo bał się o swoje życie. Tak myślę, jak często my właśnie boimy się rzeczy, które są przed nami, zapominamy o tym, że ten wielki Bóg, który tak wielu rzeczy dokonał, jest z nami. On nie zgubił nas gdzieś i teraz jesteśmy postawieni sami sobie, ale On jest z nami i On cały czas był z Eliaszem, mimo że ten uciekł na pustynię. Ciekawe jest to, co znajdujemy w drugiej Księdze Królewskiej, w 11 wersecie. Bo tam czytamy, że to, czego Eliasz tak bardzo się bał, że aż uciekał, nigdy na niego nie przyszło. On uciekał w obawie o swoje życie, bał się, że Izabel go zabije i dlatego uciekł. Ale tutaj czytamy, że to, czego się bał, nigdy na niego nie przyszło. Zobaczcie. A gdy on szedł razem, rozmawiając z Elizeuszem, szedł wtedy, oto rydwan ognisty i konie ogniste oddzieliły ich od siebie i Eliasz wśród burzy wstąpił do nieba.
Bał się o swoje życie, bał się, że zginie, że umrze, ale nigdy go to nie spotkało. Bóg zabrał go do nieba. Rydwan ognia zszedł z nieba i zabrał go, pochwycił go i zabrał go do nieba. To, czego tak bardzo się bał, z powodu czego uciekał na pustynię, od tego, do czego Bóg go powołał, to nigdy go nie spotkało. Chcę ci powiedzieć, przyjacielu, masz Boga. Nie musisz się niczego bać. Bardzo często rzeczy, których się boimy, <laughs> nigdy do nas nie przyjdą. Bo Bóg jest większy. Bóg może nas ocalić. Bóg może nas ochronić. Ile razy w moim życiu były sytuacje, które mogły próbować wzbudzić panikę w moim sercu, ale nigdy się nie wydarzyły. My tak często i tak dużo czasu poświęcamy na martwienie się o rzeczy, które nigdy się nie wydarzą. Ktoś kiedyś powiedział, że martwienie się to jest dzielenie umysłu pomiędzy to, co realne, a to, co prawdopodobne. I na ogół niestety martwiąc się, myślimy o tym, co prawdopodobne i myślimy o tym najgorszym z możliwych scenariuszy. I się boimy, martwimy się. Podczas gdy mamy to, co jest realne. A rzeczywistością jest Chrystus. Mamy Boga. I nawet jak przyjdą na nas trudne sytuacje, to Ewangelia Jana 16:33 mówi: może na świecie ucisk mieć będziecie, ale ufajcie, ja zwyciężyłem świat. Jestem z wami. Nie jesteście sami. Przyjacielu, czasami, gdy lęk pojawia się i myślimy o tych rzeczach, które przed nami, to może zamiast uciekać, tak jak to robił Eliasz, może zaufajmy Bogu. Bo być może to, czego się boimy i to, co chce spowodować, że będziemy uciekać od Boga, od Bożego powołania, od Bożego planu, to być może nigdy się nie wydarzy. Mamy Boga, który jest większy niż to wszystko, co jest na tym świecie. I możemy Mu zaufać. I do tego Cię zachęcam. I siebie też. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.